Rozpoczynamy misję Pchli Targ.
Tak jest.
Obstawa już czeka. Witaj, Sylwanie.
Szanowanie, siemandero. Myślałem, że będziemy kontrolowani, ale jakoś się nam udało.
<laughs> Prze- przesmyknęliśmy się jakoś.
Przesmyknęliśmy. Tak zwany trzeźwy poranek.
<laughs> No chyba tak.
A ja bym powiedział, że rześki poranek.
O właśnie. Tak. Witaj, Kądziu.
Witaj, witaj.
Bardzo rześki, fajny.
Jakoś dałem radę się sam obudzić dzisiaj na szczęście.
E, ty wcześniej przede mną wstałeś.
Jeszcze, jeszcze przed budzikiem.
No właśnie.
dziesięć minut przed Kubą.
Coraz lepiej ci to idzie.
Oczywiście.
Pie- <laughs> No właśnie.
Obym tak do szkoły wstawał.
Pierwsze pchletargi trzeba było cię budzić, a teraz już sam się budzisz i budzisz innych w dodatku.
Tak.
Sylwanie, co dzisiaj robimy?
No, zobaczymy, co, co dzień pokaże.
Na pewno handlować będziemy.
Na pewno ptaki śpiewają.
O.
Rano.
To cię yy, napawa optymizmem.
Tak, fajnie.
No i fajnie.
Wczoraj grad popadał lekki,
Akurat wracałem z pakowania gadżetów na pchli targ.
ale na szczęście ten grad bardzo krótki był.
No nie powygniatał mi maski.
Nie, nie.
A bałem się.
Na szczęście u nas gradu nie było. U nas był tylko lekki deszczyk.
O, wszystko tutaj u nas się zatrzymało.
Ujuju.
No dobra, to jedziemy no.
Zobaczymy. Widzimy się na pchlim targu i zobaczymy, co tam będzie nas oczekiwać.
W stronę słońca. Tak jest. Elo.
Jesteśmy na miejscu. Słoneczko nam przyświeca.
Palmy rozkwitły.
Dobra.
Dojechaliśmy.
Jedziemy.
To idźcie zająć miejsce.
Miejscówę, tak jest. O, jakie rześkie powietrze. Idziemy. Kolejka jest spora. Chyba większa niż ostatnio. Yy, sznur samochodów.
No tak, drodzy, drodzy Państwo, to jest właśnie rześkie powietrze w Tarnobrzegu. Zapraszamy wszystkich.
Mhm, czuć takim igliwiem sosnowym troszeczkę.
Wszystkich obsłużymy.
Tak jest. Zapraszamy serdecznie. Kądziu będzie donosił tylko gadżety. Kądziu, ludzie, którzy handlują na pchlim targu, to jest taka mała społeczność. Tutaj wszyscy sobie dzień dobry mówią, yy, rozmawiają, na, mają podobne zainteresowania.
Tak. Dokładnie.
Jest tak, odczu, odczuwa się to tę bratną duszość.
Tak, dokładnie. A przed chwilą tutaj widzieliśmy, słuchajcie, każdy śmiał się z Lecha Rocha Pawlaka, kiedy mówił, że lubi jeździć na rowerze samochodem, a my tutaj widzieliśmy bardzo podobną scenę przed chwilą.
<laughs> Tak, tak, tak.
Tak, tylko że tak troszeczkę na odwrót.
Może nie na odwrót, ale po prostu na przyczepce był rower stacjonarny.
Tak.
Więc można wsiąść na taki rower stacjonarny.
I no, jeździć na rowerze samochodem.
Dokładnie.
Dokładnie. O, taka przyczepka jak tutaj też. O, też jest rower w tej przyczepce.
O, no właśnie.
Wsiadaj, Kądziu.
Każdy śmiał się z Lecha Rocha Pawlaka.
No właśnie, a to on prawdę mówił po prostu. I dobra, widzimy się już na blatach. Piękne chmurki zapowiadają bardzo dobry handel dzisiaj, Kądziu.
Dobry.
Dojechali my.
Witam na targu. I
Otwieramy podwoje. No i grzebać sobie. My nie wyciągamy dzisiaj towaru. <laughs> No i proszę Państwa, pierwszy, pierwsza sprzedaż, bombeczki poszły do dobrego człowieka. Proszę Państwa, pani tutaj już sprzedana <laughs> i popielniczka.
proszę nagrywać elegancko.
Piękny stojaczek również znalazł właściciela. Jeszcze, jeszcze się nie rozłożyliśmy. Wszystko trwa. Powolutku. Widzicie, jesteśmy jeszcze w proszku z niektórymi rzeczami. Szkła dużo tutaj Sylwan nawyno, nawystawiał.
Ło!
Szkło.
Ło, to to tam do gadżetu.
Dobra, powodzenia panu życzę, udanego.
Zaraz pokażę, co Kondzio ma, bo Kondzio ma fajne talerzyki, takie mi się podobają. Kondziu, fajne te talerze, muszę nagrać je. I te półmiski.
No, trzy sztuki. Cztery są duże, nie?
Piękne. I jak tam handelek rozpocząłeś?
Ujuju, no słabo dzieje się, jak na razie tylko garnuszek taki na, na trzonku drewnianym mały, to jest do zaparzania chyba, tak mi się wydaje.
Do zaparzania kawy chyba, nie?
Tak, do zaparzania kawy za piętnaście złotych i tyle.
Mhm.
Tak na razie, wiesz.
Dobry początek.
No, średni.
<laughs> Kondzio. A co ty tutaj masz? Co to jest?
To jest stowotnica, jak pamiętam dobrze się to nazywało.
No.
To jest yy, tak jakby, ja to tak odebrałem przynajmniej, to jest smarownica do tam W S ek, W F M K, S H L, jak mi się tak zdaje.
Piękna rzecz.
Możecie mi poprawiać w komentarzach, jak się, jak się mylę, bo mogę się mylić. Bo to troszeczkę nie mój temat, ale...
Możesz być w błędzie, ale może jesteś właśnie dobrej myśli.
Tak, mogę być w błędzie, ale mogę też nie być w błędzie.
O, piękne kieliszeczki.
Kieliszki są przepiękne.
No. Towar prima sort.
Yy, jest osiem sztuk. Prima sort jest towar, nawet, nawet jakby ktoś chciał.
Osiem sztuk.
Nowe wycieraczki do malucha.
Nie, nie używka.
Oryginalne, z epoki, nie używka, nie sparciałe gumy.
Ha!
Pięknie.
Pięknie. Dobrze, lecimy dalej. Jeszcze tu nie porozkładany. Jesteśmy oczywiście. Kasia Cichopęk. Y, tutaj jest. Może dzisiaj znajdzie właściciela. Zabawki. Dzień Dziecka się zbliża, także zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie.
O, jak był kryzys, to worki foliowe lali.
A ja zakupiłem od moich przyjaciół taką piękną rybkę.
Rybka. Skąd to taka?
A tutaj od naszych sąsiadów.
I za ile?
A nie powiem do kamery. Do kamery nie powiem, natomiast można ją podziwiać. A powiem tutaj zaraz po wyłączeniu ci, ile to kosztowało. Daj buziaczka rybce. Proszę Państwa, sprzedaż
Tak, sto piętnaście.
fajnych rzeczy. Kilimy, nie kilimy, dzbaneczek, podstawka pod y, żelazko, mafinki, o, radyjko i zestawik. Piękne.
Co tam będzie na tej giełdzie? A nie jedno jest. Ale tej samochodów to już chyba nie handlują, nie?
E.
Tylko części i takie gadżety, nie?
Takie pierdoły, co niepotrzebne.
Pierdoły.
Mamy tego dużo, naprawdę. Jeszcze tutaj się nie porozkładałem. O!
No i tu mam stuletniego misia na rękach.
Jaki piękny bobas.
Jakie proteczki ma fajne, shorty.
Elegancki. Mówisz, że stuletni jest.
Stuletni miś.
Przepiękny słodziak.
O.
Łóżko klapnięte maletko.
No, fajny, piękny.
On jest z tego, wypchany jest wiórkami, nie?
O. Miś jest do, do sprzedania.
Trocinami. No piękny miś. Gdzieś go tutaj wy, wyeksponujemy go.
Wystawimy go. Jeszcze tutaj mamy gadżety.
No i rozkładamy się dalej. Misiu siedzi z pistoletem i pilnuje towaru. Okej, oficjalnie rozłożyliśmy się już. Teraz można podziwiać. Dzień Dziecka się zbliża, więc zabaweczek porozkładałem tutaj w różnych miejscach. Misiu pilnuje. Książeczki są. Troszeczkę D V D płytek też, szkiełka. No reszta było tutaj nawet konwekcja damska, torebki. No i techniczne rzeczy Sylwana. Tylko że ludzi nie ma, patrzcie, pusto. Pusto. Przejdziemy się może tutaj po-, podziwiać e, mosiężne gadżety od naszych tutaj sąsiadów. O, to na takim kogucie pan Twardowski chyba lądował na Księżycu. Z tego, co mi się wy-, wydaje. Fajny.
O, i tu też fajny kufelek tamten, nie?
Jak handelek?
O, pomalutku.
Tarka? Sprzedana za trójkę?
Za trzy złote, tak.
Tak jest. Ktoś był zainteresowany tutaj kanistrami?
Na razie nie.
Nie. No nic. Pomalutku ludzie budzą się już ze snu i zachodzą do nas.
Pomalutku, no.
O. Jest tam człowiek, który będzie łowił ze mną magnesem niedługo. Ale to zdradzimy później.
Kondzio ma jeszcze takie gazetki. pięćdziesiąty rok. Krawieckie. Ale elegancja. Poprzekręcane w drugą stronę. Nieźle.
Ciężki jak.
Właśnie, proszę Państwa, jedną taką prądownicę sprzedaliśmy za dyszkę. Sylwan Grilla sprzedał za osiem złotych. I kluczyk za dwa zeta. Witamy serdecznie. Pan...
Mefedron pozyskał spluwę. To jest plazmowa.
O! Glutoplazmą.
Glutoplazmą strzela.
<laughs>
Jak zalepi oczy, to już nie widzisz nic.
Koniec, już przepot wtedy.
Także zapraszamy na targ.
Strzela glutoplazmą Sylwan. Za darmo.
Daleko nie mieszka, to wbijajcie na Pchli Targ.
<laughs> Wbijać. Tak jest.
To ja, mefedron. Bo to teraz to plastikowe robią, nie? A tak to jest metalowe.
No, a tu nie ma innych.
Banieczki lecznicze znalazły właścicieli oraz kaseciak. Yeah! Dokonałem zakupu takowej buteleczki od Kondzia za całe dwa złote polskie. No, szybkie podsumowanie, nie jest tego dużo. Tutaj mieliśmy szklanki takie tureckie do herbaty. Za dwanaście złotych sprzedany komplet, sześciu sztuk. No i świece. Świece się udało sprzedać. dziesięć złotych za dwie paczki. Dobra cena, nie? Dobra cena. Trzy talerze były jeszcze tutaj takie, po złotóweczce. Książka jedna za dwa złote. Aparat fotograficzny na kliszę za dyszkę sprzedany został. I to wszystko na razie chyba. Nie wiem, czy zaobserwowaliście, tutaj taka ważka wylądowała ze szklanymi koralikami i poleciała już do właścicieli nowych dwa zeta.
No była. Będzie miała nowe, nowe siedzisko.
Tak jest. Jedną doniczkę dla sukulentów za dwa zeta sprzedałem. I słuchawki bez przewód. Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Słuchawki bez przewód.
Słuchawki stały klient kupił.
Tak jest. A tam kabelki jeszcze jakieś były też, tak?
I kabeleczek taki, przejściówka.
No i pięknie. Przejścióweczka.
No i proszę Państwa, dynama trafiają w dobre ręce. Sprzedaż kolejna, czyli suszarka do ubrań za dyszkę. Portfel za złotówkę.
Masz kamerkę i włącz.
Wyłączyłeś?
A nie, nagrywałeś. Poszedł w dobre ręce.
Chlebak, który już był pakowany przez Sylwana na złomowisko.
Ja już bym go przeznaczył na złomowisko.
I za dyszkę jest chlebak sprzedany.
O, i nie wyrzucony.
I tak, i niezmarnowane, i się komuś przyda. Lampa na muchy.
Tak, sprzedana za dwadzieścia złotych.
I co taka lampa potrafi?
Ta lampa nie dość, że oświetla, to jeszcze zabija owady i to na śmierć.
<laughs> Proszę Państwa, tutaj spod lady towar. Cztery takie buteleczki. Sprzedane dla stałego klienta. Pozdrawiam.
A, no, a te dwie dyszki.
A te większe dwie dyszki.
Dziewiątka, taka nietypowy rozmiar.
Ós, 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 ósemka, ósemka, ósemka i ta jest dziesiątka, dziesiątka, ósemka.
Ósemka. Dziesiątka. Ósemka.
To jest jakaś nie...
Nieśmigana. Maselniczka taka blaszana za dziesięć złotych. Trzy kubeczki za trzy złote. Kotek za dwa złote pluszowy. Samochodzik za dwa złote też. Tutaj parę zabaweczek sprzedanych zostało. Z tego pudła łakoci. Uuu. Proszę Państwa, maszynka do mięsa sprzedana. Ósemka za piętnaście złotych. A co tutaj masz? O matko. Pociąg z... No nie widmo. Jakby mi takie dźwięki grały. <laughs> Szaleństwo. Taką pompkę ktoś by chciał z widzów? dwadzieścia złotych.
No zobaczyć se, jak, jak oczy.
Było, żeś nic nie utargował.
Proszę Państwa, jest. Udało się i Kądziowi coś sprzedać w końcu.
Talerzyki piękne, zielone, dziękuję bardzo.
Tak jest. Tutaj.
No, dobry zastrzyk jest.
Nasz stały widz zakupy, zakupów dokonał oczywiście.
Tak.
<laughs> Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Łapki do góry.
O, dziękujemy. <laughs> Kądź jaki zadowolony.
Tak, jestem bardzo dobry.
No i pewnie. Super.
Ten tu możemy.
Sylwan, czyżbyś sprzedał drugą maszynkę już do mielenia?
Tak.
Ale dzisiaj schodzą jak świeże bułeczki.
Chodzą jak świeże bułeczki.
No, zostały jeszcze. Jeszcze jest cztery sztuki.
Zostało jeszcze maszyny.
A to mniejszą chyba, nie? Te mniejsze są bardziej chodliwe.
A zależy.
Zależy. Ktoś kiedyś szukał większej, nie?
Nieraz, nieraz większe.
No. A taki gadżet?
Taki gadżet to jest dla panów gospodarzy i dla pani gospodyni. I, i jedno uderzenie w czuły punkt
<laughs> Potrafi
potrafi po prostu człowiek, nie, no ja, ja wiem.
ogłuszyć przeciwnika.
Ja wiem,
Zneutralizować. <laughs>
nie chcę użyć tu słowa znokautować.
Dobra, to lepiej znokautować. Pokaż końcu, co zakupiłeś lepiej.
Takie piękne radio amerykańskie Kodak.
Jakie radio? Aparat.
Y, przepraszam bardzo, ap aparat.
<laughs> Ale żeś się popisał.
Już drugi raz się pomyliłem.
A tutaj fajny napis Kodak jest, no.
Tak, jest Kodaczek. Tutaj, tutaj yy, mosiężna tabliczka.
U S A. A tu jest napisane Bordeaux znowu. Po francusku.
Może francuska firm, firma produkowała w U S A. Nie znam się, nie wiem.
No ale zakup ładny.
Ale, ale jak za trzy dyszki,
To bardzo dobra cena.
to jest bardzo dobra cena za takie sprzęcie.
I co, będziesz se fotki robił?
Sweet focie będą.
Proszę Państwa, historyczny moment. Kiuik znalazł nowego właściciela. Super. Panie Misiu, stało się.
Słuchajcie, stało się.
Kiuik.
Królik poszedł w dobre ręce.
Tak jest.
Jeździł z nami od początku targów tu. I wreszcie poszedł.
I na niego przyszedł czas.
Przyszedł czas.
Znalazł, doczekał się.
Super, super.
Dziewczynka go hapsnęła, przytuliła i pojechali.
No i pojechali.
Świetny happy end.
Także, także fajnie się to układa, bo królik poszedł, ma rodzinę już.
Tak jest.
I ten, ten Kiuik to mówił tak, zmów praciorek kiwików.
Proszę Państwa, pomalutku się pakujemy. Targ już się zmniejszył, więc zaraz będzie podsumowanie.
No to no,
siedemset trzydzieści złotych u targu mamy dzisiaj. A Kondzio?
A ja mam, e, moi drodzy, mam sześć dyszek i jestem bardzo szczęśliwy. Kupiłem przepiękną e, filiżaneczkę z Bawarii razem z talerzykiem. Kupiłem aparat Kodaka. E, kupiłem bardzo fajną zapalniczkę. Chyba pokazywaliśmy już zapalniczkę.
Jeszcze chciałem powiedzieć, że Kondziu te kanistry nie poszły i przebiegł się, dlatego jest spocony taki, przebiegł się po targu i sprzedał je łącznie za cztery pięćdziesiąt.
Tak. Dokładnie. Za pięć pięćdziesiąt, przepraszam bardzo.
pięć pięćdziesiąt, dokładnie.
Tak, za pięć pięćdziesiąt. Lepiej to, żeby, ni, żeby, niż żeby poszły na złom.
Niż gnił na złomie. Tak jest.
Dokładnie.
Zadowoleni?
bardzo
Bardzo jestem zadowolony.
Zmęczeni? Zmęczeni.
Bardzo.
To kończymy na dzisiaj.
pozdrawiam wszystkich oglądających. Trzymajcie się ciepło.
Cześć!
Cześć.
Hej!